Dzień dobry Państwu, zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podsumowania tygodnia. Dzisiejsze podsumowanie tygodnia zaczynam od informacji o kolejnej, piątej już ofierze wojenki polsko-białoruskiej. To czwarta ofiara, która zmarła na polskiej granicy. Jest nią tym razem Irakijczyk. O tym fakcie poinformowała Polska Straż Graniczna na swoim oficjalnym Twitterze. Twierdzi, że znalazła mężczyznę w ciężkim stanie, któremu mimo reanimacji nie udało się pomóc. Wstępną przyczyną śmierci jest zawał serca. Straż Graniczna twierdzi też, że znalazła drugiego mężczyznę w ciężkim stanie z pozytywnym wynikiem testu na COVID. Mężczyzna podobno został przetransportowany do szpitala. Ilu ludzi znajduje się na granicy Polski? Ilu ludzi próbuje przedostać się na polską stronę? Nie wiemy. Wiemy jednak, że Straż Graniczna wypycha uchodźców na granicę białoruską. Istnieją na to dowody, które mówią, że polska Straż Graniczna wypychała nielegalnie przedostających się uchodźców na granicę po stronie białoruskiej. W takim przypadku, działając zgodnie z polskim prawem, z wyżej wymienioną konwencją genewską, mieli oni prawo złożyć wnioski o azyl. Niestety, ale Straż Graniczna na polecenie polskiego obozu rządzącego uniemożliwiła im to całkowicie. Przypomnijmy, że konwencja genewska, czyli zakres umów między innymi dotyczący pomocy humanitarnej, pozwala, a wręcz popiera pozytywne rozpatrzenie wniosku o ochronę międzynarodową, nawet wtedy, kiedy uchodźca przekroczył granicę w sposób nielegalny. Grupa Granica oraz inni medycy proszą o rozsądek ze strony władzy rządzącej o umożliwienie pracy medykom na terenach przygranicznych. Wpuśćcie medyków, jeżeli nic nie zrobimy, znajdziemy tam masowe groby. Młodzieżowy strajk klimatyczny. Od 3 lat odbywa się młodzieżowy strajk klimatyczny, który zrzesza młodzież ze wszystkich krajów. Celem tego ważnego przedsięwzięcia jest zwrócenie uwagi na bierność rządzących względem globalnego ocieplenia. Młodzież wykazuje swój sprzeciw wobec polityki, która w dalszym ciągu tak naprawdę nie jest proekologiczna. Młodzieżowy strajk klimatyczny może w Polsce śmiało pochwalić się ogromną frekwencją. Ogólnie w tegorocznych protestach wzięło udział około 21 miast. Młodzież ze strajku klimatycznego przedstawia 6 swoich postulatów. Domaga się m.in. przyjęcia przez parlament ustawy powołującą ekspercką i niezależną Radę Klimatyczną, która opracuje strategię osiągnięcia neutralności klimatycznej Polski od roku 2040.
Młodzieży trzeba słuchać. To dzisiejsza młodzież, nim się obejrzymy, będzie decydowała o losach nie tylko Polski, lecz o samych sobie. Zanim tak się stanie, to my dorośli musimy przygotować im pod to wszystko grunt, bo jeśli teraz nie zadbamy o tematy klimatyczne, oni nie będą mieli już czego tak naprawdę naprawiać. Wraca walka o całkowity zakaz aborcji. Rok temu Trybunał pani magister Przyłębskiej ograniczył kobietom w jeszcze większym stopniu prawo do decydowania się o swoim ciele. Dokładnie rok później do Sejmu wkroczył projekt ustawy środowisk pro-life, a dokładnie Fundacji Pro Prawo do Życia, o całkowitym zakazie aborcji. Niestety, ale fundacja uzyskała ponad 100 tysięcy podpisów i właśnie przez to ustawa będzie w niedługim czasie rozpatrywana. Ustawa ta przewiduje zmiany w sprawie karnym. Chodzi dokładnie o to, żeby płód uznawany był za człowieka, a dokładnie za dziecko poczęte, a kobiety, które zdecydowały się na aborcję, były karane jak za morderstwo. Prezes Fundacji Pro Prawo do Życia Mariusz Dzierżawski nie jest zadowolony z wyroku Trybunału pani magister Przyłębskiej, ponieważ twierdzi, że ten wyrok w dalszym ciągu nie karze, jak to nazwał, aborcyjnych przestępców. Myślę, że warto tutaj przypomnieć, że temu człowiekowi kilka miesięcy temu zostały przedstawione zarzuty przestępstwa za tak zwane antyaborcyjne banery. One cały czas się pokazują w wielu miastach w Polsce. Chodzi o te, na których widać abortowane płody. Jak już wiemy, za niektórymi z nich stał właśnie Dzierżawski. W maju został uniewinniony, a broniła go oczywiście Fundacja Ordo Iuris. Kiedy pierwszy raz Kaja Godek wprowadziła do Sejmu projekt ustawy zakazujących prawo do aborcji w przypadku nieodwracalnych, a nawet śmiertelnych wad płodu, też zainteresowanie było niewielkie. Ludzie machali ręką i myśleli, że to nigdy nie wejdzie w życie. Uważam, że w przypadku, kiedy po raz kolejny środowiskom pro-life udaje się przysłowiowo trafić do Sejmu, to powinno od razu spotkać się z manifestacjami i przede wszystkim z nagłośnieniem tej sprawy przez ich przeciwników. Kaja Godek także odnosi oczywiście w cudzysłowie kolejne sukcesy. Projekt Fundacji Życie i Rodzina Stop LGBT znów trafił do Sejmu. O czym mówi ten projekt? Kaja Godek chce, aby w Polsce nie było kwestionowane na przykład to, że związek tworzy kobieta i mężczyzna. Oczywiście w projekcie znajdziemy zakaz marszów równości. Kaja Godek i jej fundacja Chodzi przede wszystkim o to, żeby ludzie z tego środowiska po prostu przestali w społeczeństwie istnieć. Odbiera ludziom prawa do miłości, do wolności i do szacunku. To jawne namawianie ich do rezygnacji z życia publicznego. Żeby nie zakończyć tego odcinka w smutnym tonie, dodam, że Kaja Godek jest organizatorką publicznych różańców w stanie stosowania szczepionek skażonych aborcją. Tutaj tak z uśmieszkiem, z takim przekąsem możemy powiedzieć, że jest to kompletnie absurdalne. To już wszystkie informacje w dzisiejszym podsumowaniu tygodnia. Zapraszam do śledzenia mnie na moich social mediach oraz do komentowania poruszonych przeze mnie tematów. Pozdrawiam serdecznie.